No, przepraszam, właśnie drugi film, bo musiałem iść, jak to się mówi, do ubikacji zrobić, zdać mocz do kibla. <laughs> O, pogoda jest lepsza. Wiatr nie wieje. Się nie wywróciło. O, patrzeć. O, i patrzyłem. Też mogę powiedzieć, patrzyłem właśnie program. Jakie mamy uzbrojenia, jakie mamy samoloty, jakie czołgi. Kaliningrad to jest bliżej właśnie Polski. A i właśnie pokazywali, jakie rakiety mamy. A w tym roku lepszy jeszcze sprzęt będzie. A widziałem statek, chyba dwa statki, te już lepsze, takie wojenne. A my bardzo mamy dobre, zobaczyłem, bo zobaczyłem rosyjski czołg, a bardzo on ciężki i gruba lufa jest. I było właśnie pokazywane i dobrze to obserwować takie rzeczy. To po prostu jakiś mokry teren, czy co, to po prostu wpadłby <laughs> i nie wynurzył się już. No, właśnie będę spożywał. No i tak właśnie myślałem. Będę trzeba myśleć, może ktoś mi pomoże. Może kobieta jakaś jest samotna, z dzieckiem.
O, Ciechanowa. Tak, halo?
No siema Wojtek.
No siema.
Co tam słychać?
O, właśnie teraz nagrywam. O, pozdrawiam Ciechanów.
<laughs> Dobra, to dzwonię potem, okej?
A dobrze, a to ja mogę pozdrowić Ciechanów. Wspaniałego widza. A to ja nie mówię ani imienia, ani niczego. Po prostu to będzie na moim kanale. I będziesz, zobaczysz, o, bo żółty ser jem.
A to smacznego, smacznego.
I żółty ser, chlebek i masełko i do tego mleczko. Tak jak prawdziwy Polak.
No to smacznego. Ty Wojtek powiedz, a to łoś do ciebie się burzył?
Tak.
Da? I Krzysiek po jego stronie?
Znaczy, nie, wyprowadził go.
A, wyprowadził.
Bo pierwszo Krzyśka obrażał, bo tu siedział pijany.
Da?
No, pijany, bo po prostu co przychodzi
Dzień dobry. Czy już pan Żałka wysłał?
ten łoś, to Krzysiek karmi alkoholem. Śledzie, dał śledzie
Proszę?
i alkoholem.
A!
Awanturował się.
No, wyzywał różne rzeczy brzydkie na Krzyśka, a później do mnie mówi, już nie będę przeklinał, złe słowa.
Krzysiek. Kurwa. Kurwa.
Ja wstałem, obkrążyłem stół tutaj. Z drugiej strony dla Krzyśka mówię, żeby go wyprowadził. Jak nie chcesz, żeby tutaj ogółem była policja. Bo będzie... A i po prostu powiedziałem, ten nic nie powiedział, bo tam jadł sobie w kuchni, a ja z lewą ręką podniosłem, a musiałem z prawej go trafiłem raz i...
No i dobrze, że mu wyjebałem.
<laughs>
A z Krzyśkiem zgoda, czy kłótnia?
Nie, to różnie to jest, jak to się mówi.
Nagrywał coś, że ty nerę karmę jadłeś, coś tam ci ubliżał.
O, tak, ja karmę jadłem nera? No, dobra, <laughs> widzisz. No to on może sam żart.
Wojtek, ja nie wiedzę właśnie niedługo, to będę dzwonił jak coś.
No dobrze.
No, to trzymaj się tam, no, cześć.
A, dobrego weekendu.
Dzięki wzajemnie.
O, na razie.
Już na mnie gadają.
No już na ciebie, że ty nagrał, że ja karmę od psa jem.
Kurwa śmiechu mać. Widzisz? Chuje pierdolone.
Skurwysyny. To są chuje, a nie ludzie.
Ale ty nie przeklinaj.
To są lucyfery.
Ja posiłek jem. Śniadanie, a takie słownictwo. O, za tydzień są święta, a ty lubisz przeklinać.
Ale ludzie są bez honoru, bez nie wiadomo jaka, padli.
O, dobra. No. Wesełkiem. O, i pozdrawiam tego widza.
Już chcieli moją Opel Astrę jajkami rzucać, ale nie doleciało jajko, bo tylko skorupę znalazłem.
No to będą rzucać. To ja nie rzucam.
Ja nie mówię, że ty, ja nie mówię, że ty.
Przepraszam bardzo. A ty mówisz zawsze, szyby ja wybijał, namawiał, wszystko ja robił. A ja najczęściej w domu siedzę. Raz w tygodniu. O, w poniedziałek. Co? Do urzędu skarbowego. Mam podpisane.
Wojtek, będziesz w domku? Bo ja chcę złom zawieźć teraz.
No to jedź. To twój samochód.
Ja wiem, ale ja tylko pytam się, a spytać się można chyba.
O. Serek, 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 żółty, żółty, żółty serek.
Am?
A kam, o. O, z mleczkiem. Jeszcze mleko, o, jeszcze jest. Śniadanie. A, dwa filmy będą. Muszę zbierać filmy, bo ja mam tylko 333 dolary.
Wiem, Wojtek, wiem. O Jezu. Wiem. Wiem.
Znów się nazbiera. No, w następnym roku znów trzeba. Na końcu roku wszystkie faktury.
Ty nie wiesz, gdzie jest
I znów podatek.
klucz od Opla? Oj.
A teraz mniej nagrywam. Mniejszy podatek będzie. Bo lajtów, o, 2 tygodnie nie robiłem.
Urlop biorę.
A wcześniej raz na jakiś czas.
Tu położymy, żeby zagubić.
A tutaj nie ma?
Ja zaraz zobaczę w kurtkach. Tylko w kurtkach których jest.
O. No już tak najadłem to. Chlebek schowam i serek to sobie później zjem.
Tu nie ma.
Weź ty uważaj, bo mi zaraz kamerę. A jak rozwalisz kamerę, to od razu ja twoją kamerę o ścianę walę.
Ja widzę. Już widzę, widzę.
To 450 zł kosztowała.
Widzę.
No tak wszystko on szanuje. Najlepiej wszystkie pieniądze wydawać na głupoty jakieś. Na alkohol. O, dobre. No, kręcił się. Całą tę ręką by zahaczył i kamera by spadła i mogła się uszkodzić. No i Kończę właśnie. O, serek muszę zawinąć, tak? Żeby świeży był. O, właśnie zawinęłem. Widzicie, jak sam ja nagrywam, to jest spokój, cisza, bo tak powinno być. O, tu piszę 3,92. Mam prawie 4 złote. Dobry serek. No.
Nie ma, nie ma.
Na smyczy miałeś.
Co?
Na smyczy miałeś.
Na smyczy. Zgadza się.
Dobra. Będę kończył, bo tu już się kręci. Zaraz mi tutaj wszystko rozwala. No na razie dobrego weekendu wszystkim życzę.